No cześć, tutaj Maciek Bienert. W tej chwili w Monachium biegają napastnicy z karabinami maszynowymi. Prawdopodobnie są to islamiści. Przed chwilą pojawiła się informacja z policji, żeby nikt nie wychodził na ulicę, ludzie pozostali w domach, bo są możliwe inne ataki. My jesteśmy w Bawarii, ale w malutkiej miejscowości Schongau, to jest miejscowość 12 tysięcy mieszkańców. Ale chcę wam, ja tutaj też mieszkam i chcę wam coś pokazać, jak silna jest to społeczność. Mówię tutaj o społeczności, w ogóle o mniejszościach tutaj narodowych w Niemczech. Jak silna jest to społeczność. Zobaczcie na przykład, i to jest, mamy dzisiaj dzień deszczowy. Oczywiście nie ma żadnych wydarzeń sportowych. Tutaj zobaczymy naprawdę, no, czy oni generalnie no, pokazują, że są, pokazują, że no, nie można ich, zobaczcie sobie, nie można ich lekceważyć, że chcą, żeby mieć tutaj wpływ na lokalną, na rzeczywistość kraju, w którym mieszkają. I no właśnie tak to wygląda. Tutaj Niemcy praktycznie właściwie w ogóle nie mogą żadnej polityki prowadzić. Przecież zobaczmy jeszcze jakieś tam inne domy. Żadnej praktycznie polityki zagranicznej, no bo z kim? No, jeżeli to jest tyle mniejszości narodowych, każda wysuwa jakieś żądania. Tu właściwie są osiedla, gdzie tylko słychać turecką muzykę, gdzie samochody są opisane w tureckie flagi, w tureckie pisma i nie ma w tym jakby, mówię, to nie jest coś, bo ja bardzo lubię Turków, ale widzimy, że nie jest to takie proste. Od razu wiadomo też po tej ilości tych wszystkich tutaj flag, tak, tureckich na domach, na mieszkaniach, że oni chcą, żeby takich widziano, chcą, żeby ich nie lekceważono, ich głosu. I tak naprawdę jak się wejdzie do jakiejś budki z kebabem, do jakiejś, ogólnie no, między Turkami zaczyna się przebywać, to oni właśnie tak twierdzą, że to oni tutaj będą, no, tutaj całą tą <clears throat> warstwą wiodącą. I niektórzy nawet myślą, że już są. I ciągle to powtarzają, że to oni tutaj rządzą albo rządzić będą. No i tak to właśnie wygląda. Takie są realia dzisiejszej Republiki Federalnej Niemiec. Nie jest po prostu inaczej. I tu mówimy tylko o małej miejscowości, malutkiej miejscowości. Gdybyśmy pojechali do jakichś dużych skupisk, do większych miast, no to tutaj te relacje zupełnie się odwracają i tam rzeczywiście są dzielnice, które są zamieszkałe tylko przez muzułmanów. No i tak to wygląda. To nie jest, żebyście no, nie był posądzony o jakieś O coś, czym nie jestem. Nie chodzi mi o to, nie mówię, że to złe czy dobre. Mówię tylko, że tak po prostu jest. W Polsce mamy mało z czymś takim do czynienia, a więc dlatego też nagrałem ten filmik, żebyśmy zrozumieli. No tak wyglądają Niemcy, czy w ogóle kraje z Europy Zachodniej dzisiaj, w obecnej chwili. Także tutaj mówienie o jakiejś polityce narodowościowej, o polityce na przykład w stosunku do innych krajów, no to jest właściwie nierealne. Praktycznie Niemcy nie mogą żadnej polityki zagranicznej prowadzić, na przykład, no bo z kim? Z Turcją? Skoro, no, jak widzieliście, że ci ludzie naprawdę, no to właściwie taki ma być dla nas znak, dla nas wszystkich. Ja to tak odczytuję. My tu jesteśmy, tu są nasze flagi. Jeżeli były jakieś mistrzostwa, czy tam powiedzmy jakieś wydarzenia sportowe, no to jest tego znacznie więcej. Teraz tak jest większość flag też schowanych, bo dzień jest bardzo, bardzo deszczowy, ale no tak to tutaj w rzeczywistości wygląda. Także zobaczmy, no stało się to, co nie chciałem, żeby się stało, a więc co, no zamachy terrorystyczne, ludzie mają pozostać w domach. No smutne to wszystko, ale no ale tak naprawdę no tutaj ten wycinek rzeczywistości chcemy pokazać i żebyśmy właśnie zrozumieli, jak te kraje funkcjonują i jak na przykład funkcjonuje życie w tak małym miasteczku, nawet jak Schongau w Bawarii. Pozdrawiam.